Jak wspierać dzieci, które wychowują się w rodzinie bez ojca? Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nierzadka sytuacja i rozumiem ból, ale jest nadzieja. Jest nadzieja. I z czego ona wynika? Yy, można powiedzieć z wielu źródeł. Pierwsze, najważniejsze źródło. Yy, rozumiem, że mówimy o dzieciach, które przyjęły sakrament chrztu jako punkt wyjścia. I myślę, że tak jest. I teraz do tego się odwołajmy. W czasie udzielania sakramentu chrztu dla naszych dzieci kapłan nas, rodziców, pytał: drodzy rodzice, prosząc o chrzest dla, dla waszego dziecka, przyjmujecie na siebie obowiązek wychowania go w wierze, aby, przestrzegając przykazań, miłowało Boga i bliźniego, jak nauczał Jezus Chrystus. Czy jesteście świadomi tego obowiązku? I wtedy powiedzieliśmy, jesteśmy. Ale kochani, ten obrzęd właśnie jest wypowiedzeniem tej naszej deklaracji zaangażowania się w religijne wychowanie naszych dzieci. Ten moment to był moment zawarcia naszego przymierza z Panem Bogiem. Przymierza. A przymierze, istotą jego jest to, że są dwie strony, że to jest pakt, umowa, ale podpisywana przez dwie strony przymierza, dwie strony umowy. Z jednej strony jesteśmy my, rodzice, tak, zobowiązujemy się, ale z drugiej strony jest Pan Bóg. I to jest niezwykłe. I to jest w ogóle istota każdego przymierza. Jak się czyta na kartach Pisma Świętego opisy obrzędów zawierania przymierza Pana Boga z ludzkością, a jest tego bardzo dużo, począwszy od Noego po wyjściu z arki, to zawsze istotą tego przymierza jest to, że Pan Bóg ze swojej strony deklaruje pełną, nieograniczoną. I to nawet brakuje słów, żeby to wyrazić, co to znaczy, jeśli Pan Bóg deklaruje pełną pomoc. Taką właśnie na miarę Jego, który jest wszechmocny, który jest Bogiem. Więc On ze swojej strony deklaruje i my ze swojej strony deklarujemy. No i On oczekuje, abyśmy się zaangażowali w to wychowanie. Tylko że tak, no my mamy się angażować, ale z Jego strony jest zawsze pełnia tego zaangażowania. Tylko On, jeśli my nie będziemy z Nim współpracować, On z tej pełni będzie nam ograniczał tylko dlatego, że jesteśmy wolni i On czeka po prostu na akt naszej woli, na to, żebyśmy o to wyraźnie prosili. A więc w momencie, kiedy jesteśmy już w tej chwili w pojedynkę, pamiętajmy nade wszystko właśnie o tym, że na mocy sakramentu chrztu naszego dziecka nie jesteśmy samotni w tym trudzie wychowania naszego dziecka, że jest jeszcze Pan Bóg, bo ten chrzest to było przymierze z Panem Bogiem. I teraz na tej podstawie trzeba rozpocząć bardzo intensywną współpracę z Panem Bogiem. Ale my coś ze swojej strony, a więc to, ile my możemy. Jeśli nie ma przeszkód, regularna spowiedź i cotygodniowy pełny udział w mszy, czyli przyjmowanie komunii.
Tyle z naszej strony. Jeśli chodzi o samo przymierze. Oczywiście plus jeszcze modlitwa, ale to jest to minimum. I wówczas prośba, Panie Jezu, Panie Boże, Ty najlepiej to wiesz, że do pełnego wychowania, do dobrego wychowania potrzebni są oboje rodzice. Ale tak nie jest. Ja jestem sama, ojca nie ma. Więc Panie Jezu, Ciebie proszę, Panie Boże, Ciebie proszę, żebyś Ty zrekompensował w tych działaniach wychowawczych to, czego nasze dziecko nie dostaje, właśnie dlatego, że nie ma ojca, że ja jestem sama. Ty to zrekompensuj. Nie tyle zastąp, ile właśnie wypełnij tą pustkę, która z tego wynika, z braku ojca. I Pan Jezus, no, <laughs> czy to dla Niego jest problem, jest przecież Bogiem. Pan Jezus jest w stanie to dziecku zrekompensować w czasie całej drogi jego rozwoju i potem jego funkcjonowania. Ale my ze swojej strony musimy o to bardzo wyraźnie prosić, artykułować tę naszą prośbę, odwołując się do tego przymierza z dnia przyjęcia przez nasze dziecko sakramentu chrztu, ale z naszej strony właśnie wtedy, kiedy prosimy, to minimum. A więc regularna spowiedź i pełny coniedzielny udział w mszy. I teraz do tego jeszcze wiele modlitw. Właśnie z tego powodu i w tej intencji. Bardzo zachęcam. Różaniec rodziców, przepraszam. My, my z Jolą jesteśmy w Różańcu Rodziców. To jest fantastyczny pomysł. Proszę wchodzić na stronę internetową bez polskich znaków różaniec rodziców kropka p l i tam znajdziemy wyjaśnienie, na czym to polega i wejdźmy w to, wejdźmy w to. Niezwykły przywilej, bo w tej róży różańcowej, w którą wejdziemy, wszyscy rodzice, a więc dwadzieścia osób, modli się w intencji tych wszystkich dzieci, a więc też i naszych dzieci, więc intensyfikuje się nasza modlitwa, a więc różaniec rodziców, ale nasza indywidualna modlitwa. I ja wtedy bardzo lubię mówić, nie ma niewysłuchanych próśb rodziców za dzieci, ale szczególnie nie ma niewysłuchanych próśb matek za dzieci. Bardzo mocno to potwierdzają fragmenty Pisma Świętego, tylko jest jedna prośba, jeden problem. Ta modlitwa musi być intensywna, systematyczna, gorliwa, ale ta systematyczność. Nie wolno się zniechęcać po pięciu, po dziesięciu, nawet po piętnastu latach, nie widząc owoców tej modlitwy. Mamy ze swojej strony być gorliwi, być natrętni, być intensywni, być systematyczni i być cierpliwi i Panu Bogu zostawiać efekt. I teraz nawet jeśli my do końca życia jakiś nietosyt będziemy czuli, jakieś odczucie porażki wychowawczej, nigdy nie ma niewysłuchanych modlitw rodziców za dzieci. Nigdy nie ma. One zawsze są wysłuchane, bo ta nasza modlitwa płynie w pewnym sensie na konto naszego dziecka. I nawet jak już my zejdziemy z tego świata i można by tak powiedzieć, po ludzku nie zobaczymy efektów, to zawsze będą, bo ten skarb jest, ten depozyt jest na koncie naszego dziecka. I jak to Pan Bóg dla dobra naszego dziecka wykorzysta, zostawmy Panu Bogu. Ale nie ustawajmy właśnie w tej intensywności modlitwy. Mam przecież ogrom nowen, od chociażby nowennę pompejańską, Odmówmy taką nowennę chociaż raz w życiu z naszego dziecka, ale też ogrom innych modlitw, jeśli czas na to pozwala, jak najwięcej dziesiątek różańca, jak najwięcej koronki do Bożego Miłosierdzia i zapraszajmy do współpracy od chociażby takie wspaniałe przykłady matek, które również miały wielkie trudności z wychowywaniem, jak święta Monika czy święta Rita. Szczęść Boże.